Merlin.pl. 3. Wygraj mieszkanie lub kartę podarunkową. Proste? Proste. Leroy Merlin.
Katarzyna Zdanowicz, witam Państwa. Jest poniedziałek, 9 października. Zaczynamy wydarzenia. Nowy sondaż dla wydarzeń. Liderzy i lewica zyskują. Trzecia droga poniżej progu wyborczego.
Jak nie wejdzie trzecia droga, to jest 100% kadencji PiSu. Albo trzecia droga, albo trzecia kadencja PiSu.
Głosując na nich i tak głosuje się, żeby Tusk był premierem.
Trzymamy oczywiście kciuki zarówno za Koalicję Obywatelską, za Trzecią Drogę.
To zwycięstwo jest naprawdę w zasięgu ręki.
Liczy się każdy głos.
Moja żona zmienia preferencje co 2 tygodnie, także <laughs> wszystko jest możliwe.
Mam swój typ od dawna i tego się będę trzymała.
Trzeci dzień krwawej wojny.
Zadzwoniła i powiedziała: mamo, strzelają do nas, samochód został uderzony, wszyscy jesteśmy ranni.
Matki i ojcowie nie wiedzą, jaki los spotkał ich dzieci.
Walczymy ze zwierzętami i odpowiadamy we właściwy sposób.
Jakby nie